Spartan otwiera drzwi dla wszystkich. W piątek 18 i sobotę 19 października będzie można poznać od środka jedno z największych wrocławskich centrum treningowych. Na tych, którzy w weekend wybiorą się do jednego z czterech obiektów, czeka sporo atrakcji. Będzie się działo na przykład przy Spiskiej.
Będzie można zasięgnąć porad instruktorskich z treningu personalnego, spróbować sobie naszych instruktorów, będzie można zmierzyć sobie skład ciała, uzyskać porad dietetycznych, będzie można zasięgnąć porad fizjoterapeuty, spróbować zajęć pod okiem trenera, spróbować różnych form fitnessu, które są w naszej ofercie, sprawdzić całą naszą ofertę wszystkich obiektów Spartan.
Drzwi otwarte Spartana będą też szansą na złapanie okazji dla nowych i obecnych klientów centrum.
Do wszystkich klubów Spartana można będzie wejść, zobaczyć, zapoznać się z ofertą, skorzystać z usług, nie tylko z siłowni, ale także z zajęć fitness, spinning, szczególnie popularnej teraz zumby.
Spartan zmienił i poszerzył swoją ofertę. Zmieniają się bowiem wymagania klientów. Przerzucanie ciężarów wyszło już z mody.
Zumba, spinning. Spinning nie należy mylić z wędkowaniem. <laughs> Jest to forma treningu kolarskiego przeniesiona na salę, przy muzyce, przy odpowiednim oświetleniu. Mamy właśnie nową salę wspaniałą z efektami, z wizualizacją, audiowizualny system nowy zainstalowany. Pierwsza taka sala w ogóle w Spartanie. Zapraszamy serdecznie do spróbowania nowych zajęć. Tak samo Zumba też cieszy się ogromną popularnością. Forma taneczna, ktoś, kto lubi sobie potańczyć przy fajnej muzyce, jak najbardziej warto spróbować na pewno.
Spartan posiada 4 siłownie i fitness. Mieszczą się one przy ulicach Lubińskiej, Trzebnickiej, Spiskiej i Krajewskiego.